Przede wszystkim chciałbym podziękować za ten komentarz, ale również inne, które mówią o tym, że zrobiłem kawał świetnej roboty. Bardzo Wam dziękuję za te słowa uznania, są one bardzo miłe i mega motywujące. Natomiast jeżeli chodzi o przekazanie motywacji, tu sytuacja wygląda już troszeczkę inaczej. Zróbmy sobie lekki przystanek, boleje. Bo tak, jeżeli chodzi o motywację, no to każdy ma swoją. Każdy ma swój czynnik, który będzie go motywował do dalszych postępów, do wyrobienia dyscypliny, do wszelkiego działania, które chce podjąć. Dobra, słuchajcie, idziemy, bo nie ma czasu. Motywację u drugiego człowieka natomiast można rozbudzić i właśnie to staram się robić swoimi materiałami. Właśnie to pokazuję na tym kanale, a w szerszym spektrum na moim kanale YouTube, na który Was serdecznie zapraszam. I właśnie w materiałach, które znajdują się na tych profilach, możecie zobaczyć, co jest i co było moją motywacją oraz możecie zobaczyć, jaki jest wynik tej motywacji, czyli co udało mi się osiągnąć. I ten zabieg uważam za bardzo dobry, dlatego że nie zamykam Wam torów na motywację, którą możecie z siebie wykrzesać, ale pokazuję, jak właśnie motywacja, którą weźmiecie sami od siebie, może Wam pomóc i dać naprawdę bardzo zadowalające wyniki. Dlatego serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji, obserwacji, serduszek, łapek, podania tych materiałów dalej, ponieważ to pomoże mi docierać dalej, a innym pomoże właśnie wykrzesać z siebie taką motywację, bo uwierzcie mi, ja ważyłem 150 kg. Tej motywacji nie miałem, gdybym ją miał, to bym przecież tyle nie ważył. I właśnie to, że w końcu ją w sobie znalazłem, wykrzesałem, ale też chciałem podzielić się tym z innymi, pomogło mi w tym, aby zawalczyć o lepsze zdrowie. I bardzo jest mi z tym dobrze i bardzo jestem z tego dumny, a z drugiej strony bardzo dziękuję Wam za dobre słowa wsparcia, no i za to, że tu jesteście. Życzę Wam świetnego dnia. Piona!